Witam Was w kolejnym vlogu, z tej strony Benek. Dzisiaj znajdujemy się na plantacji kukurydzy odmiany CODIGIP. Jest ona w trakcie koszenia, w trakcie zbioru. Odmiana średnio późna, VO260. Została wysiana 16 kwietnia. Dzisiaj mamy 25 październik. Ma 35-38% wilgotności, czyli troszkę mokra. Jaki plon tutaj jest, tego jeszcze nie wiem. Kukurydza jak na ten rok, na tą suszę poradziła sobie bardzo dobrze. Wykształciła ładne, dorodne kolby. Ziarno, jakie tutaj mamy, jest to ziarno typu flint. 8-9 ton, myślę, powinno tutaj sypnąć z hektara. Odmiana średnio późna. Niestety mieliśmy już przymrozki, które zakończyły wegetację kukurydzy, więc gdyby ona jeszcze rosła, oddawałaby wilgoć. Ale ogólnie nie jest źle. Bardzo ładna wyrosła. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Odchwaszczanie, jakie wykonaliśmy, było nalistne, powschodowo. Od kilku lat tą metodę stosujemy, odchwaszczania nalistnego, czyli po wschodach. Jak widać, nie ma chwastów, jest ładnie czysto. Nawożenie, jakie tutaj zastosowaliśmy, było 260 kg polifoski szóstki oraz 260 kg saletrzaku KAN 27. Oba nawozy zostały wymieszane i wysiane z siewnikiem w trakcie siania kukurydzy. Myślę, że to by było na tyle w tym vlogu. Pod filmem zamieszczę krótki opis z wydajnością tej odmiany, jaką tutaj udało nam się uzyskać. Także trzymajcie się, cześć.